Dzień dobry, znajdujemy się w Lublinie i będę dziś rozmawiała z dwoma wyjątkowymi przedsiębiorcami, Tomkiem Szastem i Sylwkiem Cyranowskim, właścicielami Centrum Rehabilito. Porozmawiamy o początkach ich drogi biznesowej, inspiracjach, które doprowadziły do stworzenia Centrum Rehabilito, a także o planach dotyczących przyszłości tego e, dynamicznego przedsięwzięcia. Sylwku, zacznę od Ciebie. Od czego wzięła się idea stworzenia Centrum Rehabilito i jaki był początek tej historii?
To tak, na początku otworzyliśmy sklep stacjonarny z specjalistycznym sprzętem medycznym. Następnie otworzyliśmy sklep internetowy rehabilito kropka p l. Z biegiem czasu zauważyliśmy, że pacjenci potrzebują więcej niż tylko zakupu sprzętu. Dostrzegliśmy lukę na rynku, gdzie brakowało jednego miejsca, które łączyłoby sklep medyczny z przychodnią specjalistyczną.
Dokładnie. Ponadto chcieliśmy stworzyć miejsce, gdzie pacjenci i ich rodziny mogliby znaleźć wszystko, czego potrzebują w zakresie rehabilitacji, nie martwiąc się o bieganie między różnymi placówkami. To było dla nas spore wyzwanie, ale i szansa na stworzenie czegoś wyjątkowego. Dlatego postanowiliśmy rozbudować naszą działalność i otworzyć Centrum Rehabilito, które łączy w sobie sklep medyczny z kompleksową opieką specjalistyczną.
Mhm. A jaka koncepcja przyświeca Waszej firmie i co jest wyróżnikiem Centrum Rehabilito na rynku?
Nasza koncepcja opiera się na połączeniu wysokiej jakości usług medycznych, bezproblemowym dostępem do sprzętu medycznego, eliminując tym samym zbędne formalności dla pacjentów. Pomagamy w dofinansowaniach z P F R O N u, C N Z u, z P C P R u, z M O P R u, z aktywnego samorządu na sprzęt medyczny i co istotne, taką refundację można u nas załatwić w stu procentach online. Oferujemy również wiele udogodnień, takich jak na przykład darmową poradę online od naszego fizjoterapeuty przed zakupem sprzętu medycznego, czy szybką dostawę sprzętu rehabilitacyjnego pod same drzwi klienta. Naszym zdecydowanym wyróżnikiem jest wspomniana wcześniej kompleksowość, połączenie sklepu medycznego z przychodnią specjalistyczną.
Jakie dziedziny medycyny obejmuje Wasza przychodnia?
No cóż, oferujemy szeroki zakres usług medycznych. W naszej ofercie znajdują się między innymi specjaliści z zakresu ortopedii, chirurgii, neurologii, a także fizjoterapii. Dzięki zróżnicowanemu zespołowi specjalistów możemy świadczyć wysokiej jakości usługi medyczne na różnych płaszczyznach i dostosować się do indywidualnych potrzeb każdego z pacjentów.
Jakie są Wasze największe osiągnięcia do tej pory w tym biznesie?
Zyskanie zaufania i uznania naszych klientów Otrzymujemy pozytywne opinie od naszych pacjentów, co świadczy o skuteczności i profesjonalizmie naszych usług. Dzięki zaangażowaniu naszego personelu oraz współpracy z producentami jesteśmy w stanie zapewnić klientom produkty najwyższej jakości. Nasi pracownicy posiadają wysokie kwalifikacje zawodowe, ale są również empatyczni i życzliwi. Jesteśmy również dumni z faktu, że udało nam się stworzyć zespół wyspecjalizowanych lekarzy i specjalistów gotowych służyć pomocą w różnych dziedzinach medycyny.
A, a jakie wyzwania napotkaliście podczas zakładania Centrum Rehabilito i jak sobie z nimi poradziliście?
No cóż, podczas zakładania Centrum Rehabilito napotkaliśmy wiele wyzwań. Jednym z głównych było na pewno zdobycie zaufania pacjentów i budowanie pozytywnego wizerunku całej naszej placówki. Dzięki naszemu zaangażowaniu w rozwój relacji z klientami oraz oferowaniu wysokiej jakości usług udało nam się zdobyć uznanie oraz lojalność pacjentów. Kolejną kwestią było znalezienie odpowiedniego personelu medycznego oraz dostosowanie naszej oferty. Musieliśmy również zmierzyć się z konkurencją na rynku usług medycznych oraz zapewnić odpowiednie finansowanie na rozwój całej naszej placówki. Ponadto musieliśmy poradzić sobie z wieloma przeszkodami związanymi z formalnościami prawnymi i administracyjnymi. Jednak dzięki naszemu zaangażowaniu, elastyczności również w podejmowaniu decyzji, w wsparciu całego naszego zespołu, udało nam się no, przezwyciężyć te wszystkie trudności z dużym powodzeniem.
A jakie są Wasze doświadczenia w pracy z klientami sklepu oraz z pacjentami przychodni?
Doświadczenie w pracy zarówno z pacjentami w przychodni medycznej, jak i w sklepie stacjonarnym jest, są dla nas niezwykle cenne. W naszej codziennej pracy stawiamy na profesjonalizm, stawiamy na empatię, indywidualne podejście do każdego klienta. Naszym głównym celem jest zapewnienie im kompleksowej i wysokiej jakości opieki medycznej, która uwzględnia nie tylko ich potrzeby zdrowotne, ale także emocjonalne i psychospołeczne. Dbamy o to, żeby każdy klient naszego centrum był obsługiwany z należytą starannością i troską.
Jakie jest Wasze podejście do innowacji i jakie nowe technologie chcielibyście wprowadzić do Centrum Rehabilito w przyszłości?
W Centrum Rehabilito kładziemy duży nacisk na innowacje, aby zapewnić pacjentom najwyższą jakość opieki medycznej oraz świadczonych usług. Poszukujemy innowacyjnych rozwiązań, które mogą poprawić efektywność naszych usług i z-, również zwiększyć komfort pacjentów. Jednym z obszarów, na których skupiamy się w zakresie innowacji właśnie jest rozwój telemedycyny oraz zdalnej opieki zdrowotnej, co umożliwiłoby nam świadczenie usług medycznych na odległość. Szczególnie jest to istotne dla pacjentów mieszkających w odległych lokalizacjach.
Ponadto interesujemy się także nowoczesnymi technologiami rehabilitacyjnymi, na przykład zaawansowane urządzenia do terapii fizycznej i treningu, które mogą znacząco przyspieszyć proces rekonwalescencji oraz poprawić wyniki terapeutyczne.
Jakie macie plany na przyszłość, na rozwój Centrum Rehabilito?
Naszym celem jest ciągle podnoszenie standardów naszych usług poprzez inwestycje w nowoczesne, wyspecjalizowane sprzęty medyczne i szkolenie personelu. Chcemy być liderem w dziedzinie rehabilitacji i opieki medycznej, dlatego stale śledzimy najnowsze trendy i innowacje w naszej branży. Naszą misją jest nie tylko leczenie, ale także edukacja i wsparcie naszych pacjentów w procesie powrotu do zdrowia i pełnej sprawności. Dążymy do tego, aby Centrum Rehabilito było miejscem, gdzie każdy może znaleźć pomoc i wsparcie na każdym etapie swojej drogi do powrotu do zdrowia.
Bardzo dziękuję za wywiad i wyczerpujące odpowiedzi. Życzę Wam i Centrum Rehabilito dalszego rozwoju i wielu kolejnych sukcesów.